Cześć, witaj Galaktyko, ja jestem Divioner, a dzisiaj wieści galaktyczne z cyklu Wspólnoty Eliadorów. Otóż ostatnimi czasy dowiedziałem się pewnej istotnej dość kwestii odnośnie prowadzenia Imperium. Mianowicie jest coś takiego po aktualizacjach jak przerost. Przerost formy nad możliwością zarządzania, czyli administracją. Jeżeli tak, w Europce mamy podobny system, jednak się to wyświetla komunikat, na przykład, że nasze imperium się rozrasta zbyt szybko, a tutaj po prostu nie było żadnej informacji, że moje imperium się rozrasta zbyt szybko i administratycznie administracja nie jest w stanie ogarnąć tego właśnie wydarzenia. To też tutaj sobie spojrzałem i mamy imperialną metropolię, która jest na dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście sześćdziesiąt dziewięć punktów. Z czego najwięcej dzielnice, później układy i kolonie, a możliwości administracyjne są na poziomie pięćdziesięciu. Baza ogólnie jest trzydzieści, sieć kurierów plus dwadzieścia. Nie wiem, czym ta sieć kurierów jest. Kurczę, nie mogłem tego rozgryźć. No ale tak, udało mi się poza odcinkami spróbować to jakoś naprostować, tak że będziemy sobie to próbowali ogarnąć, chociaż, no bo tak, mamy tutaj y, kary. Następujące kary, koszt technologii, co mnie najbardziej boli, to jest koszt technologii i przyjęcie tradycji w sumie też, koszt kampanii, tak, ale przywódcy, utrzymanie przywódców to już jest takie mniejsza, mniejsza właśnie, mniejsze znaczenie. Dla mnie to ma, z tego względu, że ja tu jestem w stanie wyprodukować bardzo dużo, bardzo dużą ilość zasobów i jakoś specjalnie mnie to nie boli, że tam muszę wydać tam sto czy tam dwieście więcej na budynek. Chociaż w sumie jak już na całych plantach mam tutaj, o, no to mi te trzy tysiące sześćset braknie. Yy, z, nawet z tym zasobem, przychodem stu dziewięćdziesięciu prawie. No ale tak. Robimy właśnie taki motyw. Co by zrobić, żeby temu zaradzić? No i tutaj sobie po prostu wziąłem pierwsze to to reformy rządu. Tak, gildie górnicze może i bym zostawił, ale kultura wojowników jest, jest mi niepotrzebna na chwilę obecną w sumie. Co ile tam lat mogę? Co dziesięć chyba? I mamy tutaj coś takiego jak, o, to jest skomplikowana biurokracja i co my tu mamy? Korzystanie z udogodnień przez populację jest minus dziesięć i wykorzystywanie mieszkań jest minus dziesięć procent. To jest przydatne, ale to nie, nie wpłynie nam na bazę. Jest tutaj coś takiego jak... Jest coś takiego tutaj jak... Gdzie to było? System... Nie, nie, nie. Wydajna biurokracja. Wydajna biurokracja da nam możliwości administracyjne plus dwadzieścia. I tak, gildie górnicze i ta architektura, to to jest zmniejsza koszt budowy oraz utrzymanie wszystkich budynków o dziesięć procent. To jest dobra opcja. Tutaj tylko górnicy mają plus jeden, to możemy sobie dziabnąć. I damy sobie właśnie mm, Skomplikowana, skomplikowana biurokracja, bo to mi da do mniejszych, no, wykorzystanie przestrzeni lepsze i dodatkowy kompleks administracyjny zapewniający pracę dla administratorów. No i to się, ten, to ten budynek daje nam chyba wpływy, czy tam jedność i o, jedność i to jest bardzo dobra opcja, ale no mogę też przeprowadzić dopiero formę za trzy lata, gdyż niedawno ją, czy no, za trzy lata dopiero. Także musimy sobie to przyspieszyć i tak, Spaceport Under Attack to jest nieistotnym elementem na chwilę obecną i teraz musimy sobie coś rozkminić.
Spaceport under attack.
Rozkminić tak, tutaj mamy bardzo dużą ilość wszystkiego, z wyjątkiem tego. I tak, jak tu wygląda nasz handel? Z handlem mam dwieście osiemnaście. Wiem, że dało radę, by to ogarnąć lepiej. Tryb mapy szlaków. Tu, gdzie przebiegają szlaki, sobie pobudowałem yy, wcześniej stację i dałem sobie właśnie tam.
Special project complete.
O, schwytano sin... Snirana. Snirany to wielkie stworzenia kopiące nory w wydmach rozległych pustyń. Gdy taki drapieżnik wyczuwa drgania piasku nad sobą, natychmiast wysuwa z grzbietu dziesiątki długich kolców w nadziei nadziania czegoś jadalnego. Znalezienie odpowiedniego okazu było trudne, dopóki nie wysłaliśmy na pustynię we wszystkich możliwych kierunkach statek z zdalnie sterowanym dronów z nadajnikami. W ten sposób odkryliśmy i pozyskaliśmy nietypowego wielkiego osobnika, który wyhodował sobie na grzbiecie ponad setkę kolców. Znakomicie. I tak, yy, mamy tutaj ten, tę, tą sieć szlaków handlowych i tutaj mamy, yy, o, jest węzeł handlowy. No i możemy sobie zbudować większy węzeł, większą ilość tych węzłów i dzięki temu będziemy mieli większy przychód i też jeszcze bezpieczeństwo szlaków tutaj yy, maksymalne. Tutaj dużo piractwa było, bo to mi raz zaatakowali. Tu się mogą pokazywać. I tak, mapa szlaków handlowych przebiega tutaj i tutaj również chyba sobie zbudujemy węzeł handlowy. Tutaj możemy sobie kwatery, takiej farmy hydro... Ten... A, to jest dobre. Nadwyżkę plonów do innych układów. Okej, to dobra sprawa. To sobie jako drugi budynek zbudujemy. No, zajmijmy się może ulepszaniem budynków. Co tu mamy? Minerały na stopy. Na stopów. A dobra, weźmiemy sobie Woody Clay, a to nie dla nas wojna.
War declared.
To już wiem.
Yy, zbiją się znowu dwór krwi z mechanicznymi. <clears throat> Tutaj mamy bezrobotne populacje. To też yy, zakładam, że populacje bezrobotne są to robotnicy. Yy, oj nie, specjaliści, czyli tutaj musimy zbudować troszeczkę metalurgów i no to akurat się ulepszają. Wystarczającą ilość miejsc pracy zapewnią nam dwa budynki. I tutaj mamy świat wiejski i też są bezrobotne populacje i zakładam, że również są to, a tym razem robotnicy, czyli urzędnicy, technicy, górnicy i, i, i darmozjady. <laughs> I rolnicy.
Hulk vivisected.
Ten odwrót powinienem w pierwszej kolejności. O! I tu możemy sobie postawić farmy hydroponiczne. Akurat rolnicy będą mieli zajęcie i tu w sumie możemy upgrade'ować stolicę. Się sto-, no właśnie. I tutaj również będziemy chcieli wszędzie, bo tutaj nam mieszkania i udogodnienia i w ogóle i w szczególe pod każdym innym względem. Tu y, jeszcze dwa lata musimy minąć.
Construction complete.
Construction complete. Dwa lata muszą minąć, byśmy mogli ogarnąć sobie ten ustrój, a później wyskoczy nam w technologiach i to też możemy podgonić. Uda mi się podgonić do stu dziesięciu, także już ten koszt troszeczkę się te kary troszeczkę spadły do tam stu sześćdziesięciu chyba, no to jest zawsze tam coś, ale mówię, te kary są tylko i wyłącznie dla mnie istotne pod kątem technologii i kątem przyjęcia tradycji. Reszta to jest, powiem wam tak, średnio istotny element. I tak, bo mam dużo prądu, dużo stopów metalu, który, których nie mogę wykorzystać, chociaż może tutaj na ulepszenie stacji. Co my tutaj mamy? To są stocznie, czyli stocznie damy sobie, żebyśmy mogli jak najwięcej okrętów budować w naraz. Tutaj mamy Akademię Floty. To też sobie zbudujemy Akademię Floty i tutaj też mamy stocznie, mamy strefę węzeł handlowy. Ciach, ciach. Początkowe doświadczenie statku, to się przydaje. Ulepszenie do fortecy, ok, można to ulepszyć, bo to jest kosztem właśnie stopów, także mamy ich nadmiar. Za niedługo będziemy sprzedawali. Zobaczmy miejsce, w którym się znajduje ten układ. O matko, on jest mało istotny pod jakimkolwiek yy, względem. Weźmy sobie, a w sumie kotwicowisko nie jest potrzebne, mamy tutaj limit sto dwadzieścia.
Ale węzeł handlowy możemy sobie walnąć. A, i właśnie, bo ja tutaj miałem możliwość chyba przyjęcia tradycji niebawem będę miał za dziesięć miesięcy. Trzeba będzie troszeczkę podlubić tych towarzyszów, żebyśmy mogli zbudować sobie... Mm, żebyśmy mogli sobie zbudować yy, federację. Ale to oni nie lubią w nas to, że my mamy i odmienną politykę, odmienną politykę prowadzenia wojen. Yy, a mamy politykę taką masową, wiecie. Ale zobaczymy. Na początku weźmie, weźmiemy sobie, założymy yy, federację. Yy, zakładam, że tak, nasza siła gospodarcza niedługo będzie tak potężna, uwierzcie mi, będzie potężna, że teraz tak, minerały, bo ja minerały chcę sobie kupić, ale kosztują teraz... Okej, to sprzedajmy stopy. Teraz sprzedaż stopów widzę...
Construction complete.
O! Handlują, to trzeba szybko. I teraz możemy kupić sobie minerały. dziesięć tysięcy minerałów.
Construction complete.
I teraz już są drogie. I teraz sprzedaż ich jest... O. I teraz sprzedaż tych jest o, siedem tysięcy za dwa i pół. Rośnie, spada sprzedaż. Trzeba by było... A tymi jakbyśmy przehandlowali, mam cztery tysiące. Sprzedajemy to. Możemy za dziesięć kupić... A. O.
Sphere of influence expanded.
Okej, mamy kolonię. Kolonię, która jest tutaj, co to jest? Świat, światem suchym i ma kredyty energetyczne z miejsc pracy plus pięć i badania i do energii. To będzie planeta energetyczna. I tutaj mamy montowalnia robotów, zniszczony budynek. Czyli co to, to było tutaj? Nie no, to my to naprawimy sobie. Będziemy produkowali prąd. Flotę pierwszego kontaktu yy, sobie weźmiemy, ulepszymy. Mamy siedem tysięcy. siedem tysięcy. I zaraz tak, my przejdźmy sobie do pierwszego sektora naszego, który jest tutaj pod kątem rozbud- możliwości rozbudowy budynków mocno zaawansowany. Co to ma? Musimy, po, musimy posiadać czterdzieści populacji. Tu musimy posiadać co? osiemdziesiąt populacji, czyli tak. Tu mamy czterdzieści, yy, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery. Czyli tak. siedemdziesiąt cztery i teraz patrzmy, miejsca przeludnione. Nie mamy? Impossible. Miejsca przeludnione, co to jest? Na tej planecie brakuje, brakuje mieszkań dla populacji. Świat pradawny i to możemy po prostu przesiedlić albo zbudować ulepszenie budynku. No cóż, no zbudujemy ulepszenie budynku, ale tu nie zbudujemy, ponieważ brakuje nam populacji również osiemdziesięciu. Planeta jest taka, powiem wam, średnia. Bardzo średnia bym powiedział nawet, więc tutaj sobie weźmiemy populację i przesiedlimy. Przesiedlimy sobie na Eliador cztery y, populacje z badaczy, badacz, metalurg. Nie mamy
Construction complete.
specjalistę, górnika może. Przesiedlmy raz. Telepata. Telepaci są dwa, trzy, cztery. Tak, mamy teraz tutaj populacje, które są bezrobotne i chyba za dużo specjalistów przerzuciłem. I teraz co? Czemu nie możemy? osiemdziesiąt. A, dobra, muszę sześć, okej.
Technology secured.
Technology Secure. Weźmy sobie, zobaczmy, cóż to za technologia nam się pokazała. Także cytadela, badania, badania, idziemy w badania, badania, jeszcze raz badania. Czyli tak, mamy tutaj znowu przerost. Nanofabryki stopów. Hmm. Coś by tu przerzucić. Tutaj, o, stąd możemy przerzucić, ale tutaj można metropolię zrobić z tego. Populacja, bezrobotnicy, bezrobotnych aż siedmiu. Przerzućmy to. Teraz patrzmy, czy on mi tu przeżyje. Robot bezrobotny, to go przerzucimy. Roboty w sumie można sprzedawać. Cholera jasna. Roboty można sprzedawać. Jak tutaj.
Okej, już możemy. Tu mamy y, odlewnia stopów, to się wyrówna. Tutaj mamy populacje, które można wysłać do pracy, są bezrobotne. Tym się będziemy zajmowali również. Y, populacje, które są bezrobotne. Robotnicy nie mają co robić. Tu są specjaliści, tu są specjaliści. Weźmy na razie, ulepszmy to. Tutaj mamy zbyt mało mieszkań, tak. Plus dziesięć mieszkań. Brakuje nam dwa mieszkania i populacji nam brakuje bardzo dużo. Tu dopiero możemy to ulepszyć od osiemdziesięciu, tak? Słaba sytuacja. A na pradawnym świecie tu się ulepsza.
Technology secured.
I tutaj możemy zbudować sobie coś. A ulepszymy komisariat. Poulepszamy wszystko, co jest. O! Zbadamy tę istotę. Integron. Cylindryczna obca istota bez ostrzeżenia i wyjaśnienia weszła na orbitę. Wygląda na to, że porusza się nie używając silników, w całkowitej ciszy szybuje przez kosmiczną pustkę, a jej cylindry obracają się złowrogo. Na razie nie podjęła żadnych agresywnych działań, lecz nie odpowiada też na nasze wezwania. Doradcy wojskowi przestrzegają, że istota ta może stanowić poważne zagrożenie dla mieszkańców i radzą zastosować protokoły neutralizacji. Jednakże naukowcy twierdzą, że powinniśmy dokładnie zbadać tę niezwykłą technologię.
Situation log updated.
Zbadamy. Teraz tak, tutaj możemy sobie tak, produkcja sto plus dziesięć procent, czy zaawansowane kompleksy badawcze. Tak, bo tutaj mamy sporo tego.
Technology secured.
Ok. Kenduris, azyl wojenny, silne pole magnetyczne tego świata zakłóca działanie przyrządów elektronicznych na powierzchni. A ostatnio szczególnie wpływa na komputery. Na razie nie wiadomo, co wywołało zjawisko, ale przypuszczamy, że jest to tymczasowe, a to nieszczęście. I teraz mamy tutaj co? Skoro nie ma tutaj do przerostu, to sobie badamy usuwanie pól yy, złowrogich. Tutaj mamy kredyty energetyczne.
Kredyty energetyczne, no w sumie tylko tyle.
Construction complete. Vessels upgraded.
Weźmy sobie utworzenie federacji. Na Rejkom możemy sobie upgrade'ować to, ok. Teraz tak, bo tu nie mamy znowu czego? Bezrobocie. Ok. Ale w sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny materiał z gry Stellaris. Zapraszam na kolejne części, trzymajcie się i strzała.